Jesteśmy w obozie treningowym dla słoni. Można kupić. Właśnie za chwilę będziemy się ładować na jednego ze słoni. Czekamy na swoją kolejkę. Część słoników już pojechała. Mamy tutaj godzinną przejażdżkę.
Nie płacz, kobieto.
Dżungla. Nasz pierwszy przystanek podczas jednodniowego trekkingu, który sobie zafundowaliśmy. Jesteśmy tak w połowie drogi w jedną stronę, czyli jedna czwarta drogi.
Soll ich jetzt damit dich erschießen?
Przystanek mamy w chacie, takiej słomianej. Normalnie, jeżeli ktoś wykupuje dłuższy trekking, to tutaj nocuje, w tego typu chatach nocuje.
Not for against animals? Not to, to catch birds?
No i po czterdzieści, właściwie po prawie godzinnym spacerze przez dżunglę doszliśmy do celu podróży, czyli do wodospadu. Można się kąpać. Zaraz będziemy sprawdzać, jaka tu jest woda. Puszczam, że bardzo, bardzo zimna.